Czy wiesz, że możesz modlić się codziennie, czytać Pismo Święte i służyć w Kościele, a jednak być ślepym na najgroźniejszego wroga twojej duszy? Ten wróg nie nosi maski diabła, nie przychodzi z trójzębem i ogniem. Przychodzi w eleganckim garniturze twoich cnót. Ukrywa się za twoimi dobrymi uczynkami, szepcze ci do ucha, jesteś lepszy niż inni. I najstraszniejsze jest to, że ty mu wierzysz. Jakub, sługa Pana Jezusa Chrystusa, napisał w czwartym rozdziale swojego listu słowa, które porażają jak piorun i obnażają jak lustro. Słowa, które większość chrześcijan czyta pobieżnie, nie rozumiejąc, że patrzą w otchłań własnego serca. Te wersety demaskują wroga, który zabił więcej dusz niż wszelkie jawne grzechy razem wzięte. Mówię o pysze, ale nie o tej pysze, którą łatwo rozpoznać. Nie o aroganckim bogaczu, który gardzi biednymi. Nie o uczonym faryzeuszu, który wywyższa się nad prostymi ludźmi. Nie. Jakub pisze o pysze, która potrafi klękać. O pysze, która zna na pamięć psalmy. O pysze religijnej, która niszczy Kościół od środka jak rdza trawiona żelazo. Żyjemy w czasach, gdy chrześcijaństwo stało się dla wielu dekoracją, a nie życiem. Tradycją, a nie prawdą. Ludzie noszą krzyże na szyjach, ale nie dźwigają krzyża w sercach. Modlą się głośno, ale żyją cicho dla siebie. I w tym całym religijnym teatrze pycha siedzi na tronie, udając pokorę. Świat mówi, wierz w siebie, jesteś wystarczający, zasługujesz na szacunek. Ale Pismo Święte mówi coś zupełnie odmiennego. Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. To nie są słowa pociechy dla twoich ambicji, to wyrok śmierci dla twojego ego. Jakub nie pisze tej prawdy z chłodnym dystansem teologa. On pisze ją z gorącym sercem pasterza, który widzi, jak owieczki są zabijane przez wilka, którego same wykarmiły. Widzi kłótnie w kościele, widzi zazdrość między braćmi, widzi żądze, które nie mogą być zaspokojone, bo rodzą się z pustego serca. I wie, że u korzenia tego wszystkiego leży jedna rzecz. Pycha, która odmawia upadnięcia przed Bogiem. Czy chcesz poznać sekret ukryty w tym rozdziale? Oto on. Nie możesz wygrać walki z pychą, dopóki nie przyznasz, że ją przegrywasz. Nie możesz otrzymać łaski, dopóki nie uznasz, że jesteś bankrutem. Nie możesz być podniesiony, dopóki nie padniesz na twarz. To jest prawda, której świat nienawidzi. To jest prawda, której twoje serce się opiera. Ale to jest prawda, która zbawia.
W następnych minutach nie będę głaskał cię po głowie. Nie powiem ci, że jesteś wspaniały i że Bóg ma dla ciebie plan prosperity. Powiem ci to, co powiedział Jakub. Jesteś grzesznikiem, który potrzebuje łaski. I póki tego nie zrozumiesz, żadna religia, żadna tradycja, żadna pobożność cię nie zbawi. Ale jest nadzieja, jest łaska, jest Chrystus. A On przyszedł nie do zdrowych, ale do chorych, nie do sprawiedliwych, ale do grzeszników. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów przyznać, do której grupy należysz? Jakub nie traci czasu na grzeczności. W czwartym rozdziale uderza prosto w serce jak chirurg, który wie, że zwlekanie zabije pacjenta. Czytajmy jego słowa jakby po raz pierwszy. Skąd między wami walki i skąd swary? Czy nie stąd z waszych żądz, które walczą w członkach waszych? Widzisz? Apostoł nie zaczyna od łagodnej zachęty, zaczyna od diagnozy. A diagnoza jest druzgocąca. Problem nie leży na zewnątrz, ale w środku. Nie w okolicznościach, ale w twoim sercu. Świat nauczył cię obwiniać innych. Gdy jesteś nieszczęśliwy, to wina twojego męża. Gdy jesteś sfrustrowany, to wina twojego pastora. Gdy czujesz pustkę, to wina świata, który cię nie docenia. Ale Jakub mówi, nie, to twoje żądze, to twoje pragnienie bycia większym, lepszym, ważniejszym. To twoja pycha, która nie może znieść, że ktoś inny jest wywyższony. Oto tajemnica, której większość kazań nie dotyka. Pycha jest matką wszystkich grzechów. Pomyśl o tym jak o zatrutym źródle. Z jednej studni wypływa tysiąc potoków. Zazdrość, gniew, oszczerstwo, chciwość, nieczystość. Ludzie próbują zatykać te potoki, naprawiać zewnętrzne zachowania, powstrzymywać poszczególne grzechy. Ale dopóki nie zatrują źródła, woda będzie wciąż zanieczyszczona. A tym źródłem jest pycha. Przekonanie, że ty jesteś centrum wszechświata, że tobie się należy, że Bóg istnieje po to, by spełniać twoje plany. Jakub pisze dalej, pożądacie, a nie macie. Zabijać gotowi jesteście i zazdrościcie, a niczego osiągnąć nie możecie. To jest portret duszy opanowanej przez pychę. Wieczne pragnienie, które nigdy nie może być zaspokojone. Dlaczego? Bo pycha jest jak otchłań, która nigdy nie mówi dość. Pozwól, że posłużę się obrazem. Wyobraź sobie człowieka, który cierpi na nieznośne pragnienie. Pije wodę z morza. Im więcej pije, tym bardziej pragnie, bo słona woda tylko pogłębia jego cierpienie. Tak działa pycha. Im więcej jej dajesz, tym bardziej domaga się więcej. Zdobywasz szacunek ludzi, ale to nie wystarcza. Zdobywasz stanowisko w kościele, ale wciąż czujesz pustkę. Osiągasz sukces, ale ktoś inny osiągnął większy.
I tak bez końca, aż do grobu. A teraz słuchaj uważnie, bo to jest jądro doktryny. Przyjaźń ze światem jest nieprzyjaciółką Boga. Co Jakub ma na myśli? Czy zabrania ci mieć niewierzących przyjaciół? Czy nakazuje ci uciekać do klasztoru? Nie. Mówi o czymś znacznie głębszym. Mówi o systemie wartości. Mówi o tym, czym mierzysz swoje życie. Świat mierzy wartość człowieka tym, co osiągnął. Ile ma, kim jest, jak go postrzegają. Ewangelia mierzy wartość człowieka tym, kim jest w Chrystusie, grzesznikiem zbawionym łaską. Nie możesz służyć dwóm panom. Nie możesz szukać chwały u ludzi i jednocześnie u Boga. Nie możesz budować swojego królestwa i Królestwa Bożego. I oto przychodzi wiersz, który jest sercem całego rozdziału. Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Zatrzymaj się przy tym słowie sprzeciwia. To nie jest obojętność, to nie jest rozczarowanie, to jest aktywna opozycja. Wszechmogący Bóg, Stwórca niebios i ziemi, staje naprzeciw pysznego człowieka i mówi nie. Czy możesz sobie wyobrazić straszliwszą pozycję? Walczyć przeciwko Bogu. Ale wiersz ma także drugą część, która jest jak balsam na zranioną duszę, a pokornym łaskę daje. Łaska to słowo, które powinno sprawić, że twoje serce się zatrzyma ze zdumienia. Łaska to nie nagroda za twoje osiągnięcia. To nie zapłata za twoją pobożność. Łaska to dar dla tego, kto nie zasługuje. Dla bankruta, dla zbuntowanego, dla pysznego, który w końcu upadł na kolana. Spurgeon mawiał, pokora to nie myślenie mniej o sobie, to myślenie o sobie rzadziej. A ja dodam, pokora to rezygnacja z roli Boga we własnym życiu i uznanie, że istnieje tylko jeden Bóg i to nie ty. Czy to się dzieje w twoim życiu? Czy modlisz się, Panie, spełnij moje plany? Czy, Panie, niech się stanie wola Twoja? Czy czytasz Biblię, by znaleźć wsparcie dla swoich przekonań? Czy by pozwolić Bogu przemienić twoje przekonania? Czy służysz w Kościele, by być widzianym, czy by widzieć Chrystusa? Te pytania nie są wygodne, ale są konieczne. Apostoł Jakub wie, że teologia bez praktyki jest martwa. Dlatego w kolejnych wersetach daje nam jasne wskazówki. Poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu. To jest kolejność. Najpierw kapitulacja przed Bogiem, potem walka z wrogiem. Nie na odwrót. Nie możesz walczyć z diabłem w mocy własnej pychy. On cię zniszczy. Ale gdy jesteś ukryty w Chrystusie, gdy twoja tożsamość nie leży w tym, co osiągnąłeś, ale w tym, czym Chrystus cię uczynił, wtedy diabeł musi uciekać. Zbliżcie się do Boga, a zbliży się do was.
To nie jest automatyzm religijny. To jest obietnica dla złamanego serca, które przestało udawać i zaczęło pragnąć. I wreszcie werset, który przenika jak miecz. Oczyśćcie ręce grzesznicy i oczyśćcie serca, ludzie o duszy rozdwojonej. Dusza rozdwojona. To portret współczesnego chrześcijanina. W niedzielę w kościele, w poniedziałek w świecie. Bogu na ustach, ale świat w sercu. Jakub mówi, koniec z tym. Musisz wybrać. A teraz nadchodzi moment, którego większość z nas się boi. Moment, gdy przestajemy mówić o ludziach w ogóle i zaczynamy mówić o tobie, o mnie, o nas, siedzących w ławkach, czytających Biblię, modlących się, a jednak noszących w sercu ukrytą pychę, jak złodziej nosi skradziony klejnot pod płaszczem. Pozwól, że zadam ci pytanie, którego nie można zlekceważyć. Jak reagujesz, gdy ktoś cię krytykuje? Nie odpowiadaj zbyt szybko. Zastanów się naprawdę, gdy brat w Chrystusie delikatnie zwraca ci uwagę, gdy żona zauważa twoje słabości, gdy pastor w kazaniu trafia w twój ukryty grzech. Czy twoje pierwsze uczucie to wdzięczność, czy obrona, czy pokora, czy usprawiedliwienie, czy skrucha, czy gniew? Bo widzisz, pycha ma jedną charakterystyczną cechę – nie znosi korekty. Pyszne serce mówi, jak śmiesz? Czy nie wiesz, kim jestem? Ile zrobiłem dla Boga? Ile lat służę w Kościele? A pokorny człowiek słyszy krytykę i pada na kolana, błagając, Panie, czy to prawda? Jeśli tak, oczyść mnie. Nie pozwól mi żyć w kłamstwie. Jakub pisze dalej słowa, które brzmiały skandalicznie dla jego żydowskich czytelników. Upokórzcie się przed Panem, a wywyższy was. To jest kompletne odwrócenie logiki świata. Świat mówi, wywyższ siebie, bo nikt inny tego nie zrobi. Bądź swoim własnym bohaterem, walcz o swoje miejsce. Ale Ewangelia mówi, noż upadnij, zejdź z tronu. Przyznaj, że jesteś niczym, a wtedy Bóg cię podniesie. I to nie jest tanie obietnica sukcesu. To nie jest kolejna wersja myśl pozytywnie, a będziesz bogaty. Nie. Gdy Bóg cię wywyższa, robi to na swój sposób, w swoim czasie, dla swojej chwały, a nie dla twojej. Może wywyższy cię przez cierpienie, które oczyści twoją duszę. Może przez porażkę, która nauczy cię zależności od Niego. Może przez ukrycie, które zabije twoją potrzebę uznania. Pozwól, że namaluję ci trzy obrazy, trzy duchy siedzące dzisiaj w naszych kościołach. Pierwszy obraz. Człowiek letni. Znasz go dobrze. Przychodzi w niedzielę, śpiewa pieśni, słucha kazania, ale jego serce jest tysiąc kilometrów stąd. Myśli o obiedzie, o pracy, o tym, co ludzie o nim myślą. Modli się, ale jego modlitwy są jak listy do świętego Mikołaja. Daj mi to, daj mi tamto.
Czyta Biblię, ale nie pozwala Biblii czytać jego serca. Jakub mówi do niego: ludzie o duszy rozdwojonej, nie możesz służyć Bogu jedną nogą, a drugą stać w świecie. Bóg nie potrzebuje twoich niedziel, jeśli reszta tygodnia należy do ciebie. On chce całego twojego życia albo niczego. A co jest u korzenia tej letniości? Pycha. Pycha, która myśli, dam Bogu kawałek mojego życia, a reszta należy do mnie. Jakby Bóg był twoim wspólnikiem biznesowym, a nie twoim panem i stwórcą. Jeśli to ty, posłuchaj. Twoją największą potrzebą nie jest więcej aktywności w kościele. Twoją największą potrzebą jest złamane serce. Potrzebujesz zobaczyć swoją grzeszność tak wyraźnie, że przestaniesz myśleć, że Bóg jest szczęściarzem, że cię ma. Potrzebujesz zobaczyć Chrystusa na krzyżu i zrozumieć, to ja powinienem tam wisieć. Drugi obraz, człowiek cierpiący. Przechodzisz przez dolinę. Choroba, strata, zdrada, samotność. I modlisz się, ale niebo milczy. Wołasz, ale Bóg się nie odzywa. I w twoim sercu zaczyna kiełkować pytanie, czy Bóg mnie kocha, czy o mnie pamięta? Do ciebie Jakub mówi najdelikatniej, zbliżcie się do Boga, a zbliży się do was. To nie jest obietnica, że cierpienie zniknie. To jest obietnica, że w cierpieniu nie będziesz sam. Ale musisz zrozumieć, być może Bóg dopuścił to cierpienie właśnie po to, by zabić w tobie ostatnie ślady pychy, by nauczyć cię, że nie jesteś samowystarczalny, że potrzebujesz Jego łaski każdego dnia, każdej godziny, każdego oddechu. C S Lewis napisał: Bóg szepcze w naszych przyjemnościach, mówi w naszym sumieniu, ale krzyczy w naszych cierpieniach. Ból jest Bożym megafonem, by zbudzić głuchy świat. Czy słyszysz? Czy w środku burzy potrafisz upaść na kolana i powiedzieć: Panie, nie rozumiem, ale ufam, nie widzę, ale wierzę. Nie czuję Twojej bliskości, ale wiem, że nigdy mnie nie opuściłeś. To jest pokora. Nie wtedy, gdy wszystko idzie dobrze i łatwo jest chwalić Boga, ale wtedy, gdy wszystko się rozpada i wciąż mówisz: On jest dobry. Trzeci obraz. Człowiek religijny. To najniebezpieczniejszy ze wszystkich. Znasz Biblię na pamięć, modlisz się długo, pościsz, dajesz jałmużnę, ludzie cię szanują, pastor chwali twoją służbę, ale w głębi serca, tam gdzie nikt nie zagląda, myślisz, zasługuję na to, jestem lepszy niż tamci.
Pamiętasz przypowieść Jezusa o faryzeuszu i celniku? Faryzeusz stoi i modli się: dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie. Celnik nawet nie podnosi oczu do nieba, tylko bije się w pierś. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Zgadnij, który wrócił do domu usprawiedliwiony. Jeśli jesteś tym człowiekiem religijnym, twój największy wróg nie stoi na zewnątrz, stoi w środku. To twoja pycha duchowa, która myśli, że Bóg ci coś winien za twoją służbę, że masz prawo go osądzać, gdy nie spełnia twoich oczekiwań, że jesteś wspólnikiem Boga, a nie Jego sługą. Jakub mówi ci, nie osądzajcie jeden drugiego, bracia. Przestań mierzyć duchowość innych. Przestań porównywać swoją służbę z ich lenistwem. Przestań wywyższać się w swoim sercu, bo w momencie, gdy myślisz, że stoisz, właśnie upadasz. Wszystkie trzy obrazy łączy jedno – pycha. Ale jest jedno rozwiązanie dla wszystkich trzech. Chrystus, nie twoja siła woli, nie twoje postanowienia noworoczne, nie twoja zdolność do samodoskonalenia. Chrystus, ukrzyżowany za twoje grzechy, zmartwychwstały dla twojego usprawiedliwienia, wstawiający się za tobą każdego dnia przed tronem łaski. Gdy patrzysz na krzyż, nie możesz być pyszny, bo widzisz cenę swojego grzechu, widzisz, co twoja pycha zrobiła Synowi Bożemu, ale też widzisz miłość, która pokrywa wszystkie twoje porażki. I dlatego pokora nie jest ciężarem, jest uwolnieniem. Uwolnieniem od udawania, od wyścigów z innymi, od nieustannego dowodzenia swojej wartości, bo twoja wartość nie leży w tym, co robisz, leży w tym, co Chrystus dla ciebie zrobił. A teraz, gdy stoisz przed lustrem Słowa Bożego i widziałeś swoją twarz, twarz grzesznika, twarz pysznego serca, twarz człowieka, który potrzebuje łaski, nadszedł czas, by usłyszeć najwspanialszą wiadomość, jaka kiedykolwiek rozbrzmiewała w historii ludzkości. Ewangelia nie zaczyna się od słów „bądź lepszy”. Zaczyna się od słów „Chrystus umarł za grzeszników”. Rozumiesz? Nie za dobrych ludzi, którzy potrzebują małej poprawki. Nie za religijnych, którzy są prawie wystarczająco dobrzy. Dla grzeszników, dla pysznych, dla buntowników, dla tych, którzy całe życie budowali swoje królestwa i teraz stoją wśród ruin. Jakub pokazał nam chorobę, ale Ewangelia pokazuje lekarstwo. I tym lekarstwem nie jest twoja pokuta, tym lekarstwem jest Chrystus.
Na Golgocie, na drewnianym krzyżu wisiał Syn Boży, niewinny, święty, bez grzechu. A jednak na jego ramiona spadł ciężar całej ludzkiej pychy, całego buntu, całego będę jak Bóg. On wziął na siebie wyrok, który należał się tobie. Pił kielich gniewu Bożego do dna, abyś ty mógł pić z kielicha łaski. I gdy wołał, wykonało się, nie chodziło o to, że jego życie się kończy. Chodziło o to, że twój dług został spłacony, że bitwa została wygrana, że pycha została pokonana, nie twoją siłą, ale jego ofiarą. Trzy dni później grób był pusty. Śmierć nie mogła go zatrzymać, bo on nie umarł za własne grzechy, nie miał żadnych, umarł za twoje i zmartwychwstał, by dać ci nowe życie. Życie, które nie polega na budowaniu pomnika samemu sobie, ale na żywej relacji z żywym Bogiem. To jest Ewangelia, nie dobra rada, nie zestaw zasad moralnych, ale wiadomość o tym, co Bóg zrobił, gdy ty nie mogłeś nic zrobić. I dlatego Jakub może pisać z taką pewnością: pokornym łaskę daje, bo łaska już została dana, na krzyżu, w pustym grobie, w niebie, gdzie Chrystus wstawia się za tobą w tej chwili, ale łaska wymaga odpowiedzi i ta odpowiedź nazywa się wiarą. Wiara to nie jest zgoda umysłu na pewne fakty teologiczne. Wiara to rzucenie całego ciężaru swojego życia na Chrystusa. To powiedzenie: Panie, nie mam nic do zaoferowania, moja sprawiedliwość jest jak brudna szata, moja pycha mnie zabiła, ale wierzę, że Ty umarłeś za mnie. Wierzę, że Twoja krew jest wystarczająca. Przyjmuję Cię jako mojego Pana i Zbawiciela. I w tej chwili, słuchaj uważnie, w tej chwili dzieje się cud większy niż stworzenie wszechświata. Ty, grzesznik, zostajesz usprawiedliwiony, nie dlatego, że stałeś się dobry, ale dlatego, że Chrystus był doskonały za ciebie. Twoje grzechy zostają przybite do krzyża, a Jego sprawiedliwość zostaje przypisana tobie. To się nazywa łaska, niezasłużona, niepojęta, wieczna. I gdy ta prawda naprawdę dotrze do twojego serca, stanie się coś rewolucyjnego. Zaczniesz żyć nie po to, by zdobyć miłość Boga, ale dlatego, że już ją masz. Twoja służba przestanie być wyścigiem o uznanie, stanie się odpowiedzią wdzięczności. Twoja modlitwa przestanie być listą życzeń, stanie się rozmową dziecka z Ojcem.
Twoje czytanie Biblii przestanie być religijnym obowiązkiem, stanie się spotkaniem z żywym Słowem i twoja pokora przestanie być sztuczną skromnością. Stanie się naturalnym owocem serca, które zrozumiało, wszystko jest łaską. Spurgeon mawiał, pokora nie jest myśleniem o sobie jako o robaku. Pokora to zdziwienie, że Bóg w ogóle na ciebie patrzy. I dodawał, a gdy już zrozumiesz, że On nie tylko patrzy, ale kocha, upadniesz na kolana w niemym uwielbieniu. To jest życie chrześcijanina, nie ciągła walka, by udowodnić swoją wartość, ale odpoczynek w zakończonym dziele Chrystusa. I z tego odpoczynku wypływa prawdziwa przemiana. Bo widzisz, nie możesz wykorzenić pychy samodzielnie. Próbowałeś już tysięcy razy, postanawiałeś być pokorny i po godzinie znowu byłeś pyszny, tym razem z powodu swojej pokory. To jest koło, z którego nie ma wyjścia, dopóki patrzysz na siebie. Ale gdy patrzysz na Chrystusa, gdy dzień po dniu kontemplujesz Jego miłość, Jego ofiarę, Jego łaskę, wtedy Duch Święty powoli, cierpliwie przemienia twoje serce, nie przez twoje wysiłki, ale przez Jego moc. I dlatego Jakub może zakończyć swoje napomnienie wezwaniem: zbliżcie się do Boga, a zbliży się do was. Jak się zbliżasz? Przez modlitwę, nieformalną, religijną recytację, ale szczerą rozmowę z tym, który cię zna lepiej, niż ty znasz siebie i wciąż cię kocha. Przez słowo. Czytaj Biblię nie po to, by zahaczyć punkt na swojej religijnej liście. Czytaj, by spotkać Chrystusa. On jest w każdej linijce, w każdym proroctwie, w każdym psalmie. Szukaj Go tam, przez wspólnotę, nie izoluj się. Bóg dał ci braci i siostry nie po to, byś ich osądzał, ale byś z nimi wzrastał. Wyznawaj im swoje grzechy. Przyjmuj ich napomnienia, noś ich ciężary. Przez posłuszeństwo. Nie aby zasłużyć na niebo, tam nie możesz nic zasłużyć, ale dlatego, że kochasz tego, który najpierw cię ukochał. I gdy to robisz, dzień po dniu, rok po roku, odkryjesz coś cudownego. Odkryjesz, że pycha, która kiedyś była tyranem twojego serca, traci swoją moc. Że przestajesz porównywać się z innymi, że przestajesz bronić swojej reputacji, że możesz przyjąć krytykę bez gniewu, sukces bez arogancji, porażkę bez rozpaczy. Bo twoja tożsamość nie leży już w tym, co osiągasz. Leży w tym, kim jesteś w Chrystusie, umiłowanym dzieckiem Boga, na zawsze bezpiecznym w Jego uścisku. To jest wolność. Nie wolność od służby, ale wolność do służby. Nie wolność od krzyża, ale wolność w krzyżu. Więc co dzisiaj zrobisz?
Nie pytam, czy zapiszesz się na więcej aktywności w Kościele. Pytam, czy upadniesz na kolana przed żywym Bogiem i pozwolisz Mu rozbić twoją pychę na kawałki. Czy przyznasz, że twoje religijne wysiłki są niczym bez Chrystusa? Czy przestaniesz udawać i zaczniesz być prawdziwy, najpierw przed Bogiem, potem przed ludźmi? Czy zaufasz, że Jego łaska jest wystarczająca nie tylko na dziś, ale na całą wieczność? Jeśli tak, jeśli twoje serce mówi tak, nawet jeśli wątpisz w swoją zdolność do wytrwania, to jest wystarczające. Bo to nie twoja wiara cię zbawia, to Chrystus, w którym pokładasz wiarę. Niech Bóg, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, doprowadzi je do końca. Niech Duch Święty przekształci cię z chwały w chwałę na obraz Chrystusa. Niech twoje życie stanie się żywym świadectwem, że pycha została pokonana nie twoją siłą, ale Jego łaską. I gdy nadejdzie ten dzień, a nadejdzie, gdy staniesz przed tronem i zobaczysz Go twarzą w twarz, nie będziesz mówił o swoich osiągnięciach. Nie będziesz się chlubił swoją służbą. Będziesz mógł tylko upaść i szeptać: godny jest baranek, który został zabity. Bo w końcu, w samym końcu okaże się, że wszystko było łaską. Od początku do końca. Łaska, która wybrała. Łaska, która wezwała. Łaska, która zbawiła. Łaska, która zachowała. Łaska, która uwielbić. Niech Bóg uchroni cię od pychy, która niszczy, i niech napełni cię pokorą, która zbawia. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Cztery części zostały ukończone. Tekst liczy około trzy tysiące osiemset słów. Odpowiada to kazaniu na dwadzieścia dwa do dwudziestu sześciu minut, w zależności od tempa czytania. Materiał zachowuje teologiczną głębię spurgeonowską, polską godność językową i pastoralną powagę odpowiednią dla dojrzałej polskiej publiczności. Amen.